Tak sobie kolega Kiciuś leży. No zobacz.
Kicia.
No. Nie wyjmij go, Wadziuś, niech on sobie odpoczywa.
Nie dam ci.
Co?
Nie dam ci spokoju teraz.
Nie, daj mu spokój, Wadziuś. Nie męcz Kiciulka. Uważaj na tą kawę, żeby nie wylać. Ja już ją wezmę.
Po pierwsze to no, po, po drugie to jest dlatego, że po prostu mama nam, mama powiedziała, że mamy iść na boisko, to poszliśmy na boisko.
No. Co jest tu?
Taki
Którym?
Jak tam, Wadziuś, Pagani?
Dobra.
Mhm.
Jeszcze jest w pracy.
Jeszcze jest w trakcie, tak?
No, dzieciaki też się kontaktują ze sobą, to jest ciekawe.
O, jednak wstał. Maestruś.
Maestro. Maestro przyszedł.
W sumie to tak się patrzę, ale nie wiem, czy to było zainteresujące. Może bardziej właśnie chodzi o to, wiesz, kto korzysta z tego, nie?
Hmm.
Dobra.
Właśnie, tu jest pan Kiciuś.
Dobra,
Tak. Super. Wszystko spoko? Yy, spróbujemy się dzisiaj kotem jeszcze zająć?
A.
Kotem?
No, jakby ci się, wiesz.
To ciągle jakieś zadania, a ja się dzisiaj tak czuję.
No, non stop jest. No wiem.
Co to jest? Jaki ma zapach?
No ja też się źle czuję, ale chyba ty lepiej.
Ładny zapach ma.
Przepraszam. Co to jest w ogóle?
Chyba mydło.
Kremowy żel. O, ładny, ładny zapach.
Eee.
Przyda mi się na jakiś wyjazd.
Uuu, Kiciuś.
Właśnie o tym pomyślałam.
No, mała, mała buteleczka.
Serum jeszcze mam, bo dostałam to od Olki i od Matyldy. A co ty zaczęłaś mówić, że też sobie wzięłaś?
A co dostałaś od Oli i od Matyldy?
No tak, prezenty dostałam.
Prezent? Aha.
Jakbyśmy w Egipcie, to nie mogły widać. Tak, dostałam maseczkę, mam żel pod prysznic, co tam, koteczku?
No.
Nic.
Świeczkę i balsam do ust. Bardzo przydatne rzeczy.
Ekstra.
A ty, tata, dostałeś żelka.
A dla Kiciusia to są potrzebne.
Co dostałem?
No taką pizzusię.
A, pizzusię, tak, mam ją gdzieś tutaj.
Powiem wam, że wczoraj
Piz- aha,
Hej, hej.
podrze podżerałam wczoraj te żelki i wam e, chciałam powiedzieć, żebyście nie kupowały sobie tego, bo nie warto, bo nie będziecie zadowoleni.
pizzusia już jest zjedzona. No, pizzusie. Ej! No widziałaś?
Nie.
Kotek.
No to ja mam uważać na kota, który stoi za mną na podłodze. To jest, to, to jest kot, no przecież nie...
Nie, no jasne, no kupimy sobie nowego.
Niech uważa i nie podchodzi.
Jak go zdepczesz, to przecież
Poka.
No nie powinien dać się zdeptać.
będzie inny.
Jak się da zdeptać, znaczy, że frajer nie kot. No.
Jaki frajer? Kotek!
<laughs> To jak ten dowcip z tym szamanem. Pamiętasz? Jak wchodzi gościu z takim małym człowieczkiem.
No, no.
A tak, tak, pamiętam.
Gówno, nie szaman.
Mama, mogę zobaczyć, jak pachnie?
Tak, możesz otworzyć. O, jaśminowa, bardzo lubię ten zapach.
O, jeśli
Jasmin.
To zrobię z tego shortsa.
A wiesz, że ja wymyśliła jakoś cytrynową?
Tak?
Ej, a czy wy teraz gotowaliście wodę, żeby mi zrobić coś do picia, czy nie?
Nie.
Nie, no żartuję, żartuję. <laughs> Jakbyś się matka na kawę decydowała, to ja jestem
Hmm. Mama, idę nagrać tak.
W życiu.
chętny, mogę poczekać.
Tak nie mam ochoty na kawę dzisiaj w ogóle. W ogóle. Jedno to, co mi zrobiłeś, to mi smakowała jedna, ale tak to...
W ogóle?
A, a.
No jak mąż zrobi, no to wiadomo.
Mama się popsuła.
Mama się popsuła.
Mama się popsuła.
Widzicie, super.
No.
Mama, idę zrobić
Chyba zaraz.
Miłe sterku.
shortsa.
No dobrze.
Shorcika idę robić.
Dobra, a ja idę y, do kompa.
Bo nie, bo nie, bo nie, nie.
Alright?
Dobrze.
A ja idę do kompa.
Jakby co? A ty rób, Władek, tego Pagani, żebyś dzisiaj go skończył.
Nie.
Dobra?
Tylko muszę jeszcze dwie części zrobić.
No to rób. Śmigaj i melduj, jak skończysz.
Dobra. To przechodzę z tym baganiem jak...